Wiesz, że w niemieckim nie ma się jako takiego? Albo inaczej, jest tych wersji się aż pięć i nie zawsze będziemy je tłumaczyli jak się. Jeżeli brzmi zbyt skomplikowanie, to zajrzyj do animacji. Myślę, że sprawa stanie się o wiele prostsza, jeśli zobaczysz, jak ma się sprawa ze słowem się. Zapraszam. Setz dich bitte. Posadź się proszę. Któż nie słyszał tego zdania, jeżeli miał do czynienia z rzeczywistością niemiecką? Być może słyszeliście również posadźcie się państwo, czyli setzen Sie sich bitte. W języku polskim nikt tak nie powie. A to dlaczego? Bo czasownik siadać nie jest w języku polskim zwrotny, tak jak w języku niemieckim. Co to znaczy, że czasownik jest zwrotny? No po pierwsze to, że przy nim znajduje się to, to słowo się, które fachowo nazywa się zaimkiem zwrotnym. W języku niemieckim jest tych wyrazów kilka. Nie ma jako takiego zaimka się. Poza tym z logicznego punktu widzenia czasowniki zwrotne nazywają czynności, których efekt widać bezpośrednio na wykonawcy. Ja czeszę się, uczesana jestem ja, czyli wykonawca w tym zdaniu. Ich kämme mich. Ty czeszesz się, uczesanie widać na wykonawcy ty. Du kämmst dich. Nie wszystkie czasowniki, które są w języku niemieckim zwrotne, są zwrotne w języku polskim. W języku niemieckim jest rozmawiać się, unterhalten sich, a w języku polskim jest po prostu rozmawiać. Bywa też sytuacja odwrotna, kiedy to czasownik w języku polskim jest zwrotny, na przykład uczyć się, a w języku niemieckim nie jest, lernen. Przejdźmy teraz do zaimka się, który w języku niemieckim, jeżeli przetłumaczyć by go dosłownie, oznacza mnie, ciebie, nas, was. W trzeciej osobie liczby pojedynczej i liczby mnogiej oraz w formie grzecznościowej zaimek się to wyraz sich. Być może zauważyliście, że zaimek zwrotny w języku niemieckim to po prostu zaimek osobowy w czwartym przypadku, z wyłączeniem trzeciej osoby liczby pojedynczej i mnogiej.
Żeby mnie, ciebie, nas, was przetłumaczyć jako się,
podmiotem w tym zdaniu, czyli wykonawcą czynności, musi być jego wersja z mianownika. W skrócie wygląda to tak. Ich, mich, du, dich, wir, uns, ihr, euch plus trzecia osoba, czyli sich.
Przykład z czasownikiem myć się, sich waschen.
Weźmy trzecią osobę, ona. Jeśli ona myje siebie, no to musimy powiedzieć sie wäscht sich. Ale jeśli ona myje dziecko, to już tego sich nie będzie. Sie wäscht
das Kind.
Jeśli to nagranie, ta animacja wniosła coś pozytywnego w Twoje życie od strony umiejętności związanych z językiem niemieckim, to pamiętaj o tym, żeby kliknąć łapkę w górę. Dziękuję Tobie, życzę powodzenia w nauce języka niemieckiego. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!